Aż 6 spotkań zaserwowała nam w tym tygodniu PGE Ekstraliga, nadrabiając braki z kolejki numer 1 w piątek, natomiast sobota i niedziela przyniosła nam rozstrzygnięcia z kolejki numer 3. Zapraszam więc na podsumowanie troszkę dłuższe niż zazwyczaj tygodnia startowego w najlepszej żużlowej lidze świata. Przedstawię również Waszą siódemkę wspaniałych z niedzielnego live'a, gdzie razem z Julią Pożarlik wybraliście, drodzy widzowie, swój team tygodnia oraz przedstawię wyniki ankiet instagramowych. Żużlowy degustator dla smakoszy czarnego sportu. Zapraszam. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Was gorąco zachęcić do wzięcia udziału w naszej zbiórce dla Marcina Ochoty, kibica Kolejarza Opole. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie w opisie. Jest również grupa na Facebooku, gdzie licytujemy przeróżne fanty razem z ekipą Zakręconych w lewo, także kolekcjonerzy wszelakich gadżetów żużlowych znajdą coś dla siebie, a nawiasem mówiąc nie tylko, bo mamy również troszeczkę rzeczy spoza naszego świata żużlowego, także moi drodzy, bardzo, ale to bardzo gorąco zapraszam. Tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie linki są w opisie. Zapraszam Cię również do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i zostawienia subskrypcji na kanale. Nie przedłużamy, zaczynamy. Piątkowe ściganie rozpoczęliśmy w Lublinie, gdzie przy Alejach Zygmuntowskich Motor podejmował Włókniarza Częstochowa. W składzie Lublinian zadebiutował Dominik Kubera. Miał nie startować w trzech pierwszych meczach, ale z powodu pozytywnego wyniku na sami wiecie co, to właśnie ten mecz został przełożony, potem kolejny rozgrywany w innym terminie, tu zawiniła pogoda. I koniec końców Domin ominął tylko jeden mecz i tu Lublin wyszedł bardzo korzystnie. Od drugiego biegu prowadzili gospodarze, w biegu juniorskim zwyciężył Wiktor Lampart, zaskakując troszkę po bardzo słabym pierwszym meczu w jego wykonaniu. Ten sam Lampart wygrał również wyścig numer 4, gdzie zdystansował po raz drugi Miśkowiaka oraz Jeppesena i Łagutę. Po pierwszej serii 4 punktami prowadził Motor. Trochę ciekawiej na torze było w drugiej serii. Goście odrobili 2 punkty w biegu piątym, ale w szóstym na 5-1 pognali gospodarze. Mateusz Cierniak i Michelsen ograli parę seniorską Włókniarza. Ostatni bieg serii drugiej na remis. Po morderczym pościgu za Grigorijem Łagutą ruszył Madsen, ale bezskutecznie. 24-18 po 7 biegach. Seria numer 3 zaczęła się na remis, a w wyścigu dziewiątym po rezerwę taktyczną sięgnął Piotr Świderski. Za przewolnego Worynę pojechał Madsen, a Włókniarz wygrał bieg 5-1, niwelując straty do 2 punktów. Wyścig dziesiąty na remis, ponownie po zwycięstwie Madsena i po 2 trzecich zawodów 31-29 prowadzili gospodarze, choć wynik był sprawą mocno otwartą. Zmiana Lamparta za Buczkowskiego była pokerowym zagraniem Lublinian. Lampart do spółki z Kuberą ogrywają Jeppesena i Worynę, wracając do 6 punktów prowadzenia. Brak doświadczenia albo fatalny stan drugiego łuku w Lublinie spowodował błąd Kowalskiego w wyścigu 12. Na szczycie łuku podbiło częstochowianinowi motocykl, który z impetem uderza w Hampela. Na szczęście nic nikomu się nie stało. Szkoda tylko punktów, bo biało-zieloni jechali wtedy na 4-2. W powtórce remis 3-3. Ostatnie starcie przed nominowanymi na 2-4 dla gości z tylko 4 punktami straty mogli liczyć na pozytywne zakończenie meczu. To znaczy mogliby, gdyby którykolwiek z częstochowian poza Madsenem prezentował równy, dobry poziom, ale do tego za chwilę. Oba biegi nominowane to zwycięstwa po 4-2 gospodarzy, a mecz zakończył się 49-41 dla Motoru Lublin. Gospodarze bez wyraźnego lidera, aż trzech zawodników przywozi dwucyfrówkę, a najlepszym zawodnikiem zostaje Wiktor Lampart z 11 punktami, notując najlepszy wynik w karierze. Ważne punkty dorzuca Mikkelsen, Hampel i Cierniak, pokazując siłę drużyny, nie indywidualności w zespole. Włókniarz, Madsen, Częstochowa. Oprócz Duńczyka nikt nie jest gwarantem punktów. Prawie każdy może wygrać swój wyścig i każdy przywieźć 0 punktów. Cieszy postawa Smektały, Jeppesena oraz juniorów, ale nadal Lindgren nie daje tego, na co go stać. Kacpra Worynę przemilczę. Sensacyjne zwycięstwo na własnym terenie odniósł GKM Grudziądz, pokonując Spartę Wrocław. Zapewne łatwiej gołębiom było odnieść to zwycięstwo, biorąc pod uwagę fakt, że w swoim pierwszym wyścigu po kraksie z Pawlickim kontuzji nabawił się Tai Woffinden, upadł na swój lewy bark, na betonowy krawężnik, łamiąc niestety łopatkę. Tak czy inaczej w Grudziądzu było sporo emocji i ścigania. Już w drugim biegu fajną walkę stoczyli juniorzy. Bieg trzeci, pechowy dla Woffindena, pechowym okazał się też dla Pawlickiego, który po kontakcie z Pedersenem na czwartym okrążeniu przewraca się i z 3-3 zrobiło się 3-2 dla gospodarzy. Po pierwszej serii jednym punktem prowadzili gospodarze, 12-11. Od dwóch zwycięstw gości zaczęła się seria numer 2. Najpierw 5-1 wygrali Czugunov z Łagutą, potem 4-2 dzięki Janowskiemu i Bewleyowi. Świetnie w tym biegu pokazał się Janowski, Pedersen i Bewley, którzy przez niemal 4 kółka walczyli o punkty. Spodziewanie w wyścigu siódmym podwójnie wygrali gospodarze. Para Kasprzak-Bjerre ograła podwójnie wrocławskich juniorów. Za Woffindena musiał już jechać Liszka. Jednym punktem tym razem prowadzili goście 20-21. 3-3 w wyścigu ósmym i dziewiątym, ale w dziewiątym rewelacyjnie z trzeciego miejsca na czoło stawki wyszedł Janowski, ogrywając Bjerre i Pedersena. W dziesiątym podwójnie gospodarze ponownie na parze juniorów. 31-28 dla Grudziądza i niespodzianka już była bardzo widoczna na horyzoncie. Kolejne dwa biegi bez historii, oba po 3-3, a na zakończenie czwartej serii 4-2 dorzucili gospodarze i co ciekawe, od startu było 5-1 dla gospodarzy, ale z Bjerrem na dystansie uporał się Czugunov, który tym samym paradoksalnie utrudnił zadanie kolegom. Gdyby faktycznie Grudziądz zrobił 5-1, byłaby możliwość zastosowania rezerwy taktycznej w biegu 14 i para Janowski-Łaguta mogliby odwrócić razem losy spotkania, a tak 3-3 w 14, gdzie Pawlicki pogodził Czugunowa i Bewleya, natomiast Janowski z Łagutą podwójnie ograli Pedersena i Kasprzaka w biegu 15, a Sparta ten mecz przegrała jednym punktem. No właśnie, to GKM wygrał ten mecz, czy Sparta go przegrała? Odpowiedź zostawiam Wam.
Minął dzień, nadeszła sobota, a z nią kolejne mecze. Najpierw w Lesznie miejscowa Unia podjęła Beniaminka Apatora Toruń. Przed meczem mogło się wydawać, że to leszczynianie są murowanym faworytem. Rzeczywistość pokazała nam, że wiemy, że nic nie wiemy. Otwarcie zgodnie z planem pierwszy wyścig wygrywają gospodarze, Sajfutdinow i Licji pokonują Lamberta i Przedpełskiego w stosunku 4-2, a toruńscy juniorzy pokonują leszczyńskich podwójnie. Kolejne dwa również po 4-2 dla gospodarzy i tu ciekawostka, po raz pierwszy w sezonie junior leszczyński zdobywa punkt na przeciwniku, nie koledze z pary. Po czwartym biegu mamy 13-11 dla Unii i do tego momentu mieliśmy naprawdę kawał dobrego ścigania. Serię drugą otwierają podwójnym zwycięstwem goście 5-1. Chris Holder i Przedpełski pokonują Doyla i Litseya. W wyścigu piątym błąd Miedzińskiego powoduje kontakt między nim a Pawlickim, wskutek czego Peter zalicza upadek, a z powtórki słusznie zostaje wykluczony Miedziak. W powtórce osamotniony Lambert wygrywa z Pawlickim i Pludrą, ratując remis w biegu. W wyścigu siódmym 5-1 dla Leszna. Kołodziej i Sajfutdinow pokonują Żupińskiego i młodszego z braci Holderów, wychodząc ponownie na dwupunktowe prowadzenie. Seria trzecia bardzo na plus dla Unii, remis w biegu ósmym, potem dwa zwycięstwa. Najpierw 5-1, a potem 4-2 wyprowadzają gospodarzy na 8 punktów przewagi. Warto podkreślić, że w tych biegach było bardzo dużo walki. Zawodnicy wiedzieli, jak umilić wieczór widzom przed telewizorami. Czwarte rozdanie startów 3-3 w biegu 11, gdzie Sajfutdinow pogodził Holdera i Roberta Lamberta, z kolei Jason Doyle dał się ponownie minąć na trasie. 8 punktów różnicy to znak, że trener Bajerski ruszył ze zmianami taktycznymi. Miedzińskiego zastąpił Jack Holter, a Żupińskiego Lewandowski. Nic to jednak nie zmieniło, gdyż bieg zakończył się remisem 3-3, Licy i Pludra przywieźli ważne punkty za Holderem. Gonitwa 13 to 2-4 dla gości i sprawa wyniku, choć ciężka dla gości, to nadal zostawała otwarta. W 14 do boju ruszyli goście, wygrywając po świetnej walce 4-2, natomiast bieg 15 przyniósł remis, co dało nam minimalne zwycięstwo Leszczynian 47-43. Niespodzianka? Trochę tak. Unia ponownie męczy się na własnym torze, natomiast ponownie toruński zespół wyciśnięty taktycznie do maksimum przez Tomasza Bajerskiego. Bez juniorów Unia nie może sobie pozwolić na słabsze biegi swoich seniorów, bo na lepszych rywali, tak jak w przypadku Stali Gorzów, może to okazać się trochę za mało. Drugi sobotni mecz. Jesteśmy w Częstochowie, gdzie Włókniarz podejmuje Falubaz Zielona Góra. Włókniarze po dwóch porażkach stali trochę pod ścianą. Musieli wygrać u siebie z Zielonogórzanami, aby sytuacja nie stała się już ciężka. Podchodzili do tego meczu z ostatniego miejsca w tabeli. Mecz na styku, chociaż otwarcie na plus dla Częstochowian. Od trójki zaczął Lindgren, co na pewno ucieszyło kibiców, a w biegu juniorskim podwójnie wygrali młodzieżowcy. 3 punkty zgarnął debiutujący w tym sezonie Mateusz Świdnicki. Następny bieg to 4-2 dla Falubazu, a pierwszą serię zakończyliśmy remisem 3-3, 14-10 dla gospodarzy.
Serię drugą koncertowo otworzyli jednak goście. Zagar i Frik nie dali żadnych szans Smektale i Worynie, zwyciężając podwójnie. Odpowiedź nadeszła natychmiast, bo już w kolejnym biegu, gdzie Madsen i Świdnicki podwójnie pokonali parę Protasiewicz-Pawliczak. Remis w biegu kolejnym utrzymał czteropunktowe prowadzenie Włókniarza po drugiej serii. Seria trzecia to ponowna wymiana ciosów, tym razem w stosunku 4-2. Najpierw goście, Frik i Zagar pokonują Madsena i Miśkowiaka, choć Madsen wyszarpał punkty dopiero na mecie, by w kolejnym Lindgren pokonał Protasiewicza, a Jeppesen Kwecha. Wyścig dziesiąty na 4-2 dla biało-zielonych. Niespodziewanie Smektała przyjechał przed Dudkiem, trzeci był Woryna, a ostatni Fabian Ragus. 33-27. 6 punktów przewagi gospodarzy dało możliwość stosowania rezerw taktycznych drużynie Falubazu. Już w biegu 11 Frik zastąpił Pawliczaka. Niestety bieg zakończył się remisem 3-3, bo rakietowy Lindgren nie zostawił żadnych złudzeń reszcie stawki. Kolejne dwa biegi na remis, a w 13 na 5-1 przyjeżdżają goście. Niespodziewanie Madsen ustąpił pola Dudkowi i Frikowi. Przed nominowanymi dwoma punktami prowadzili Włókniarze. Wyścig 14 rozstrzygnął rywalizację. 5-1 dla Włókniarza, Madsen i Jeppesen ograli Protasiewicza, a Zagar miał defekt na starcie. Ostatnią gonitwę ponownie na plus zapisali gospodarze, tym razem 4-2 i co ciekawe wygrał ten bieg Bartosz Smektała 49-41. Mecz może bez szaleństw na torze, ale na styku. Zielonogórzanie nie mogą sobie nic zarzucić. Walczyli bardzo dzielnie, ale to nie wystarczyło. Słabiej troszkę Pawliczak, szkoda, bo jego punkty mogły odmienić losy meczu. Wydaje się, że oprócz niego każdy zrobił to, co do niego należało. Jeżeli chodzi o Włókniarz, to odrodzili się Lindgren i Smektała, swoje zrobił Madsen juniorzy, a do tyłu niestety póki co jeździ Woryna. Szkoda, że uparcie stawia się na odbudowanie tego zawodnika w momencie, gdy ma się aż trzech punktujących juniorów. W poprzednich latach odbudowywano Przedpełskiego, który teraz robi istotne punkty dla Apatora. Czy powinieneś iść kolejny raz tą drogą, Włókniarzu? Przyszedł czas na niedzielę i ostatnie spotkania trzeciej rundy Ekstraligi. Umocniony zwycięstwem ze Spartą GKM podejmował rozpędzoną Stal Gorzów. Tym razem zadanie dużo trudniejsze dla Gołębi. Jak można się było spodziewać, to goście dyktowali warunki w tym meczu. Prowadzili od początku do końca i pomimo zrywów gospodarzy ani na moment nie stracili panowania nad spotkaniem. Średnio ciekawy mecz okraszony był atakami głównie gorzowian, Zmarzlika czy Waculika i Thomsena. Kontrowersyjne wykluczenie Kasprzaka w biegu pierwszym, gdzie bardzo zamknął go przy krawężniku Woźniak, a Kasprzak przejechał dwoma kołami po krawężniku, wskutek czego wykręcił tak zwanego bączka i upadł na tor. Odnośnie Kasprzaka rzuca się w oczy inna rzecz. W poprzednim meczu dwucyfrowa zdobycz punktowa na, nie ukrywajmy, głównie juniorach i słabszych przeciwnikach, tym razem, gdy przyszło walczyć z zawodnikami lepszymi, popularny Siwy nie miał nic do powiedzenia. Swoje ważne punkty przywiózł Pedersen i Pawlicki, nieźle też Krakowiak i juniorzy, jednak to zbyt mało, aby przeciwstawić się turbomocnej stali. Brakuje punktów Bierre i Kasprzaka właśnie. Paradoksalnie, jak juniorzy w końcu zdobywają cenne punkty, w tym meczu aż 8, to dziury w formacji seniorskiej nie napawają optymizmem.
Stal Gorzów. Co tu dużo mówić, to drużyna kompletna. Aż 4 zawodników z dwucyfrówką. Debiutujący Birkamos ze zwycięstwem, troszkę słabiej juniorzy, ale wygląda to naprawdę imponująco. Zmarzlik w tym sezonie przegrał tylko raz z zawodnikiem drużyny przeciwnej, a był to Jason Doyle. Spotkanie zakończyło się pewnym zwycięstwem Stali 38-52. I czas na ostatnie, szóste już spotkanie. Motor Lublin Sparta Wrocław. Motor ponownie z Kuberą, natomiast Sparta z zastępstwem zawodnika Zataja Woffindena. Od drugiego wyścigu prowadzili gospodarze, dosłownie deklasując gości. Po siódmym biegu prowadzili aż 16 punktami. Pierwsze indywidualne zwycięstwo Spartan przypadło na bieg 10, a drużynowe na 11. Łącznie zawodnicy Sparty mieli tylko 4 trójki i tylko 2 zwycięstwa drużynowe. Maciej Janowski bez wygranej, Artiom z 2 zerami, juniorzy tylko 1 punkt. Słaby mecz w ich wykonaniu. O ile wydawało się, że jest to team, który może rywalizować z każdym, o tyle okazuje się, że przy braku któregoś z liderów ta maszyna nie funkcjonuje poprawnie. Motor Lublin ponownie równo. Świetny Kubera, Mikkelsen i Hampel. Ponownie bardzo dobry występ zaliczył Wiktor Lampart, a nieco słabiej Grigori Łaguta, który miotał się tego wieczora niemiłosiernie. Najpierw wpakował się w Czugunowa, ten się co prawda nie przewrócił i o dziwo bieg jednak został przerwany, a wykluczono Łagutę, a potem w 14 biegu skasował Buczkowskiego, za co też słusznie wyleciał. Fajnie Motor stara się odbudować Krzysztofa Buczkowskiego. Jarek Hampel oddał mu nawet swój start w biegu nominowanym. Na szczególną pochwałę zasługuje Gleb Czugunov, który pomimo najlepszego wyniku w tym sezonie zobowiązał się przekazać punkty zdobyte za start zastępstwa zawodnika Zataja Woffindena na rzecz chorej Niny Słupskiej. Brawo Gleb Czugunov. Mecz zakończył się bardzo pewnym zwycięstwem 52-38 dla Motoru Lublin. Teraz przyszedł czas na podsumowanie niedzielnego live'a Siedmiu Wspaniałych, gdzie razem z Julią Pożarlik wybraliście, drodzy widzowie, swoją siódemkę tygodnia, a więc jeśli chodzi o formację juniorską, wybraliście Mateusza Bartkowiaka i Wiktora Lamparta. Zawodnikiem U24 waszym zdaniem został Dominik Kubera. Para seniorska to Bartek Zmarzlik i Janusz Kołodziej, a para obcokrajowców to Emil Sajfutdinow i Jack Holder. Oczywiście bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy postanowili poświęcić pół godziny po ostatnim niedzielnym spotkaniu na to, aby posiedzieć, porozmawiać o żużlu i spędzić w sumie, myślę, że całkiem ciekawie czas. Bardzo dziękuję również Julii Pożarlik, że zgodziła się wystąpić w tym odcinku. Oczywiście wszystkie linki do jej mediów społecznościowych zostawiam w opisie. Dobrze, przechodzimy dalej. Zaraz po tym live'ie wrzuciłem na Instagrama ankiety, w których mogliście głosować na poszczególne kategorie. Tym razem zrobiłem to troszeczkę inaczej. Mianowicie, ponieważ Instagram pozwala na zadawanie ankiet, w których mamy tylko 4 odpowiedzi, zadałem Wam proste pytanie, abyście sami mogli zadecydować, które ze spotkań zasłużyło na miano Złotych Globów i na grzybobranie tygodnia. Więc zacznijmy od grzybobrania, gdzie Waszym zdaniem najnudniejszym meczem tej kolejki było spotkanie GKM-u Grudziądz ze Stalą Gorzów Wielkopolski. Natomiast jeżeli chodzi o Złote Globy, 17 punktów uzbierał mecz Unii Leszno z Apatorem Toruń, a 16 Motoru Lublin ze Spartą Wrocław. Kolejną ankietą było głosowanie na kapcia kolejki, na kapcia tygodnia. Tutaj niestety bezkonkurencyjny okazał się być Kacper Woryna, który uzbierał aż 29 punktów, po 14 uzbierali Adrian Miedziński i Jason Doyle, 7 punktów natomiast na koncie Krzysztofa Buczkowskiego. Niestety nie udało mi się wyłonić w tym tygodniu nagrody platynowego Emila za najlepszy atak kolejki, ponieważ nie do końca sprecyzowałem pytanie, również postawiłem zwykłe pytanie, w których wy musieliście wpisać odpowiedź, a nie ją zaznaczyć i tutaj zamiast opisywać konkretny atak, wpisywaliście konkretne biegi, więc troszeczkę się nie porozumieliśmy, a więc w tym tygodniu ta nagroda nie zostanie przyznana, ale za to MVD już będzie tak samo jak zawsze i oczywiście jak za każdym razem zwycięzcą został Bartek Zmarzlik, tym razem 38 głosów, 12 dla Emila Sajfutdinowa, 10 dla Gleba Czugunowa i 5 dla Leona Madsena. Dobrze, moi kochani, to tyle jeżeli chodzi o podsumowanie trzeciego tygodnia startowego Ekstraligi. Ja się już z Wami żegnam i na koniec zachęcam jeszcze raz do wzięcia udziału w naszej akcji charytatywnej dla Marcina Ochoty. Linki zostawiłem w opisie oraz do zostawienia łapki w górę i subskrypcji tego kanału. Możecie również zostawić swój komentarz, nie wiem, dla zasięgu. Będzie mi również bardzo miło. Żużlowy degustator dla smakoszy czarnego sportu. Do usłyszenia.